Gratuluję przede wszystkim, Bartku, postawy w dzisiejszym meczu, w ogóle drużyny, też tej wygranej. A powiedz, jak się czułeś po tym powrocie? Czy czułeś się, że te 2 lata to był czas dobrze przepracowany, czy to był czas, który wystawił cię poza no, ten klub no, macierzysty i teraz ten powrót jest potrzebny, żebyś mógł wyskoczyć dalej w tej karierze? Czy te 2 lata, bo ja zakładam, że to nie są czas, nie czas zmarnowany, ale no, wracasz odbudować się, wracasz się...
Mhm.
Wróciłeś po co? Może tak.
Po co wróciłem?
To taki długi wstęp, ale...
No, duży, długi wstęp pan Bartek.
<laughs>
No nie wróciłem się tu odbudować. No być może powyżej jakiś tam poziom nigdy nie skoczę. Wróciłem tu, bo tu jest mój dom i prezes tego chciał i wydaje mi się, że kibice.
Mhm.
A ja oczywiście chcę jeździć lepiej i jeśli chodzi o Częstochowę, to nie żałuję, że spędziłem tam 2 sezony. Dużo, że tak powiem, spróbowałem czegoś innego, dużo rzeczy jakichś tam się nauczyłem i myślę, że postaram się to wykorzystać tutaj na domowym torze.
Ale to było takie, czułeś, jak odchodziłeś, takie odcięcie pępowiny i taki gdzieś tam ten początek, na przykład pierwszy sezon taki był trudny z racji tego, że no, nie byłeś u siebie. No bo jednak już tą karierę seniorską też już rozpocząłeś w Unii Leszno, już jako pierwszy sezon, zanim jeszcze U24 było.
Mhm.
Więc to było takie powoli oddalanie się od tego i teraz w końcu wracasz. Rozumiesz, że tęskniłeś za klubem, może tak, w tym takim pierwszym sezonie.
No na pewno.
Bo nie, może brakowało pewności siebie, wiadomo, nie twój tor, więc musisz się uczyć toru i tak dalej.
Nie wiem, ja odpowiem, że tak powiem, krótko.
Mhm, no i dobrze.
Nie odnalazłem się w Częstochowie i w ogóle pierwszy sezon nie poradziłem sobie. Męczyłem się, że tak powiem, sprzętowo, nie miałem takiego czucia motocykli, nie wiedziałem, co przekazać moim mechanikom.
A to chodziło o tor, o różnicę między torami? Że tego sprzętu do toru nie mogłeś dopasować, czy...
Tak.
Aha, okej.
Ale drugi sezon już było lepiej, ale nie, i tak nie wskoczyłem na wyższy poziom.
No.
I tyle.
A teraz ma być petarda, rozumiem.
Czas pokaże.
A jak się dzisiaj czułeś?
Dobrze.
Kibice przyjęli znakomicie wszystkich.
Tak, bardzo dobrze przyjęli i chciałbym im podziękować z tego miejsca.
A nad czym ma zamiar pracować? Czy czułeś, że wracasz do siebie faktycznie te same kąty, wiesz, jak wsiąść do starego swojego auta, że wszystko jest pod ręką tam, gdzie było, czy jednak musisz się kilku rzeczy uczyć na nowo?
Tak, wszystko jest na miejscu, toaleta jest w tym miejscu, gdzie zawsze, szatnia, tor też.
Aha.
Na pewno trzeba dograć jeszcze troszkę sprzęt, bo wydaje mi się, że brakuje niewiele, bo mam prędkość w motocyklu, tylko gdzieś tam troszkę coś ulepszyć i tyle.
To gratuluję w takim razie dzisiejszego występu całej drużyny, oczywiście wygranej całej i twojego dorobku punktowego, bo też bardzo dobry jak na pierwszy mecz, także
No, nie narzekam, ale mogło być więcej. Dzięki.
no to było, oby było lepiej. Dzięki.
Dzięki.
Dzięki.